By the way, jestem cały złoty, jestem lepszy od ciebie.
Pozostało trzech graczy.
Jak miał... Dawaj, nagrywaj.
Witam was, jestem KKeyKeyed, jest ze mną patrykair i TheMatherMaster.
Yo.
Siemanko.
Yo.
TheMather jest Supermanem, a Patryk jest ten, no, tym trolem.
Policja.
Złote gadki! Fuck, mi się włączyło F1.
No ja wywalił się skąd coś.
Złoty mieczyk! Dwie perły.
Jestem policją.
No brawo.
Nie, czekajcie, jest.
Dobra.
Ja mam buty.
Dawajcie za mną, dawajcie za mną, gdzie wy jesteście w ogóle?
Ja jestem za tobą, KK.
Dobra, chodź.
A ja biegnę przed siebie.
Ała, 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 biją mnie, biją mnie, biją mnie, biją mnie, biją mnie.
Tytan, tytan, tytan. Jeszcze ja tuję.
Uciekam.
Dead no! Mam łuk jego.
No?
TheMather, gdzie jesteś? Chodźcie, chodźcie za mną.
Tutaj.
Patryk, gdzie jesteś?
Tam są, biją się, biją się tam, biją.
Idę. A was skrokrzę.
I taka inna reguła jest.
Pięknie! TheMather, chodź tu. Mam dla ciebie... Proszę.
Ja mam pojedynek z graczem Fliperem, który wybuchł.
Proszę, proszę. Znaczy nie, ty masz ten... Dobra, chodź.
O!
Chodź za mną, szybko.
Dzięki. Gdzie ty jesteś tam?
Desi, ten... Dołączysz do nas później.
Niech zgaduję, przeciągałeś te itemy, nie?
Co?
Przeciągałeś te itemy, żeby wyrzucić.
Nie. No tak.
Magnesów.
Tak, przeciągałem.
No to mogłeś po prostu...
Ten debil, co tak startował, ma żelaznego. W dupę.
Właśnie
A jak coś jakiś
Dobra, dawaj za mną, dawaj za mną szybko.
mogłeś po prostu Q nacisnąć i kliknąć.
Ol.
No wiem. Albo też ze zbrojką można tak zrobić fajnie. Dobra, TheMather, biegniesz?
Nie? Ja
Szybciej.
nie widzę was.
Szybciej, szybciej.
Jestem ślepy.
No bo my jesteśmy w innym wymiarze.
Jestem taki gamingowy Superman.
Mhm, never mind.
Dlaczego gamingowy? Bo to jest głowa Reziego.
Troll.
To nie jest
Który
Ty kopiarzu.
reguła.
przypomina Manic Rezi Gaming. Okej, Wow!
Za kopierstwo cię.
Chwila
Łuk. Mam dla
O, ja już sobą.
kosalka.
ciebie mieczyk, TheMather. Proszę.
Co?
Proszę, miecz.
<gasps> Mieczyk! Dziękuję.
Proszę.
Ja nic nie mam. <clears throat> Jestem pusty.
Uwaga. To fuck! Goddammit.
Zabij go. Pomagam ci, pomogę.
No pomóż mi tutaj. Dobra, ja biorę skrzynki.
Okej, zabiłem go.
Mam dla ciebie złote porytki.
No super, ja się tu poświęcam, a ten leci po skrzynki, no. Ja nie, ale no ja nie mogę. Co to jest za stan?
Chodź tu.
Policjantów się nie zabije, to mnie nie zabije.
Chodź, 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 chodź. TheMather szybko. Masz tu złote spodenki.
Okej, idę, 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 idę. Masz strzały?
Masz w ogóle łuk. Ej, no masz jedną enderpearl i masz łuk.
Ja mam łuk.
A dobra, no to chodź szybko. Czekaj, się zjem? Się zjem. Dobra, i tutaj chodź. Tu na górę.
O, jest skrzynka.
No brawo.
Jak zobaczycie policjanta, to go nie bijcie. Bo policji się nie bije.
Właśnie, gdzie jest nasz policjant?
A ja wiem. Mam złoty armorek dla siebie.
Ja ścigam.
Ktoś tu idzie!
Ja nie jestem policjantem.
Jakiś debil.
Czekajcie, ja jestem psem.
Gdzie?
Strzela!
Idę, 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 idę. Gonić go, gonić go, gonić go.
Policjant tego nie
Strzela.
Dead gierz, motherfucker. Już deda.
O, ma...
Ała, nie bij mnie.
Nie, żyję, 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 sorry. Podlazłeś mi.
Dobra, zabiłem go.
O, sypnął się.
Zabiłem ci tego. O, on miał na arbuzy.
Strzały to mi daj.
Fuck, fuck.
Nie, nie, ja mam dla siebie.
Ej, to ja, patrzcie, to ja.
To on.
Policja, policja,
O, Patryk, siema! O nie, policja!
Chodź, ci dam armorek. Masz spodenki, masz to, masz to, masz to.
policja.
Jestem... Dobra, on już ma.
Zostałeś obsypywany skórzaną zbroją.
Dobra, jestem złoty, on jest skórzany, a TheMatherMaster jest kolorowy.
Dajcie coś mi do jedzenia.
Chcesz miecz? Chcesz miecz?
Masz dwie ryby.
Tu jest pusty. Chodźcie za mną, szybko. Ja znam tą mapkę, szybko.
Nie daję.
Za mną, za mną, za mną, za mną.
Ten oko mi dawać, przestań, już się muszę zatruć.
No za mną dalej, trole.
Ach, już mogę sprintować.
Czekaj. Dobra. Biegiem, biegiem, biegiem.
Niczym ninja.
Tutaj gdzieś chyba była. Tutaj jeszcze po drodze można zahaczyć.
Jeszcze cztery.
Ja nigdy tu nie patrzyłem, ale tutaj jest chyba skrzynka. No tutaj jest.
Czekajcie, ja jestem policjantem, ja to zbadam wszystko tutaj.
Tu.
Coś was ladzi.
Fax.
Ten.
Zbugował się mi Minecraft.
<clears throat>
Mi się zlagował Minecraft.
O co? Uwaga, podejrzany tutaj jest.
Coś was laguje.
Fuck. Aha. Dobra, nagrywamy pod krótkim cięciu, bo mnie wywaliło z serwa i musiałem wyjść. Tutaj TheMatherMaster i Desi. Desi zniknął. TheMatherMaster.
Ja widzę, że jestem.
Desi,
U, mięsko, o, napiernik. O, strzały.
Masz ziarnko oświecenia.
O, mam ziarenko oświecenia.
Mam
Spoko. Dobra, tu jest Desi.
What, prawie spadłem.
Idę tam, TheMatherMastera.
Ej, widzisz coś?
Ja jestem na dachu.
Jem mięsko.
Ej, Daisy, za tobą. Widzisz coś?
O. No jasne.
Ale co widzisz?
Widzę ducha. Tam jest gościu jakiś tam.
Czekajcie, zobaczę.
No weź tam, bo jakiś tam piorun był. Na pewno tam jest. Weź tam pomóż, duchu.
Będę waszymi oczami. Jestem waszym dronem.
Jesteś naszym przywódcą.
Ja latam.
Złoty napierśnik.
To chyba jest TheMatter.
Mam złoty napierśnik. Nie atakować ninja. Policjanta. Psy.
No to TheMatter. Cześć TheMatter.
Jestem psem.
O, zostałem tylko ja, patrykair i jakiś kar
No.
1, 3, 5, 7, 9.
A.
Dupa. Ej! Desi, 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 Desi. Masz ziarenko oświecenia.
Dam, dam.
Tu.
Desi, Desi, Desi.
Na górze masz ziarenko oświecenia.
Do góry, nocami. Nie spaść. O!
Spaść. Dobra.
Desi, idę cię dednąć. Żartuję, jeszcze nie. Jeszcze sojusz chyba.
Ale ja ciebie widzę.
Ej, ten gość... Ja wiem, gdzie jest ten gość. To jest ten to jest ten, co miał żelaznego.
Spójrz na górę.
On ma diaksowe budki.
O!
I on jest na ten. On jest niedaleko spawnu. On jest w tym takich w rusztowaniach obok takiego wieżowca.
No kurde.
Ej, jak myślicie, zmienić sobie skina na Hankę Mostowiak?
Nie.
Dlaczego?
Hanka postoju.
Patrzcie, oto on. On mnie widzi?
No Hankę Mostowiak. Nie kojarzycie tej super sławnej osoby?
Masz tu ziarenko oświecenia, a żeby cię zabiło.
Ziarenko oświecenia, żeby cię zabiło.
<laughs> No właśnie. Jeszcze wziął troll! Wyrzucił ziarenko oświecenia.
Niu. <laughs> Jezu, jakiś...
Ej, czekajcie, podam wam koordy. X minus 30, Z 86.
Zaraz, bo tutaj na pewno jest skrzynka.
Dali, bo ten gościu schował mieczyk. On mnie chyba widzi. A wy mnie widzicie?
Nie, ty jesteś niewidzialny, ty jesteś duchem.
No wiem, ale dlaczego on się tak dziwnie zachowuje, jakby on nie widział?
No bo się boi.
No brawo.
<laughs>
Łeee! On mnie widzi, chyba.
Jakaś niespodziewana istota rzuca ci ziarenka, no wiesz co.
Hops! Czekaj, mu więcej rzucę. Hop.
Spokój, normalnie ekstra spokój.
Hop. Hop, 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 hop.
Ej, wiesz co, KK? Chyba zaraz mi się mutacja cofnie.
Ożygałem go. Dalej, chodźcie tu.
<laughs> KK, zaraz mi się mutacja cofnie, wiesz?
No proszę cię, nie.
<laughs> Dobra.
Nine.
Zaraz będę krzyczał im się. Nie! Mój miecz! Spadł.
Nie, twój miecz.
Wyrzuciłem miecz. O, mam. I teraz pomacham na grę.
<laughs> Nie, wyrzuciłem mój miecz. O, mam. O, chyba was widzę. Nie.
Dobra.
Mutacją się to.
Fail.
Byłem...
Gdzie wy jesteście?
No.
<laughs>
Ale koleś.
Mam jeszcze łuk.
Gdzie jesteście?
Strzelaj.
Dobra, nie strzelam.
O, widzę was.
Jestem twoim bratem.
Witrole.
Serio? <laughs> Aha.
Ej, ej, on jest na drodze, on jest na drodze! On jest tuż obok was!
A my jesteśmy na samej górze, wiesz?
Szybko, szybko, szybko! Desi,
Gdzie?
Jakie drodze?
gdzie jesteś? On biegł po drodze. Tam, gdzie jesteście, on był obok.
To ja tego gonię, bo jestem policjantem.
Okej, jest.
Dobra, gdzie jesteś?
O, skrzynka.
Nie widzę cię.
Ijo, ijo.
Nie widzę cię. On biegł po drodze w ten.
Ijo,
W stronę spawnu.
ijo, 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 ijo.
A tu drzewo na środku wyrosło. O, dobrze biegniesz. Czekaj. Nie, czekaj, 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 on był gdzie indziej. Nie, ty źle biegniesz. On jest przy tym.
Tu?
On jest na podwójnej drodze przy tym. O, wbiega do lasu. On jest na podwójnej...
Kuźwa.
On jest obok podwójnej drogi przy końcu mapki.
Tu? No to gdzie to jest?
O! Jest na podwójnej drodze.
Tu?
Dobra, piorun trzasnął 5-6.
Na podwójnej drodze po prostu.
Ijo, ijo.
A chyba dobrze biegłeś.
Czyli źle teraz biegnę?
Nie wiem ile teraz, jak teraz biegnie. Żółta owca!
Fuck!
Co się stało?
Dobra, jestem przy drodze.
Czerwona owca! O! On jest pod wami!
Jaki fail.
On jest za tobą, uważaj! To jest... On tu wbiegł.
Ninja.
On wbiegł tutaj, tu. Przez to obramowienie, wiem, że nie widzisz. No. On wbiegł na spawna, on wbiegł na spawna.
Tam TheMatherMaster.
Aaaa!
Patryk! Za wami!
Szybko tam idziemy, tam, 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 tam.
Tu, na spawna.
Tam, tam, tam.
To tu.
No. Teraz uwaga, epicka walka. On czeka na spawnie.
No.
Uważajcie, bo on jest na spawnie.
Ja sobie się
Na kucaka.
Weźcie go na... Nie, możecie biec, bo on was nie widzi.
Widzę go? Widzę go! Widzę!
Na niego.
Oh my god.
Czekaj, cofnij się, cofnij się, do tyłu, do tyłu!
Fuck, on ma troszkę dobry miecz.
No do tyłu, czekaj, no, pomóż mu, pomóż mu. No, daj, we dwóch, we dwóch.
Oj, no
Zabiję cię.
<laughs> No.
Patryk.
Zabiję cię! Zabiję cię, dziadu! Zabiję cię!
On ma mało życia, bo ucieka. I dead.
On się mnie boi, bo jestem policją.
Jestem policją! Zabiję cię!
Dupa, nie mogę go bić. Dalej, zabijecie go. Jesteście koksy.
Zabiję cię! Jestem policją!
<laughs> Żeś go zabił. Żeś go...
Wygrałem.
Brawo. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka.
Wygraliśmy!
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku z serii Survival Games.
I kto to jest teraz kozakiem? No, nie można go zjeść.
Daj melona.
<laughs>
Daj melona!
Dobra.
Masz.
No! <laughs> Jest mój melon!
Jaki kolor?
Jest! Am nom
Dobra,
Czekajcie.
nom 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 nom.
nagrywam.
Dobry.
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.